Witajcie. W tym odcinku skupię się na otrzymywaniu kolejnej substancji, która może okazać się przydatna przy niektórych doświadczeniach. A tą substancją jest wodorowęglan amonu. Mam tutaj kilkadziesiąt gramów wodorowęglanu amonu. Tak jak widać, jest to taka biała, krystaliczna substancja o dość intensywnym zapachu amoniaku i umiarkowanie dobrej rozpuszczalności w wodzie. Substancja jest znana pod nazwą amoniak lub kwaśny węglan amonu. Jest używana m.in. jako środek spulchniający niektóre ciasta. A to dlatego, że bardzo łatwo rozkłada się do gazowych produktów już w temperaturze ponad 50 stopni Celsjusza. Przygotowałem tutaj szklankę z gorącą wodą, dopiero co się zagotowała. I zaraz wrzucę do niej nieco krystalicznego wodorowęglanu amonu. Jak widać, substancja bardzo łatwo rozkłada nam się w gorącej wodzie, czego efektem jest powstawanie dużej ilości dwutlenku węgla. I właśnie ta cecha jest wykorzystywana przy pieczeniu niektórych ciast, ponieważ wydziela się bardzo łatwo duża ilość dwutlenku węgla. Wodorowęglan amonu jest używany jako spulchniacz. Wodorowęglan amonu możemy otrzymać poprzez rozpuszczanie dwutlenku węgla w roztworze amoniaku. Najpierw powstaje nam węglan amonu, a w przypadku, gdy dalej będziemy przepuszczać przez ten roztwór dwutlenek węgla, to zacznie nam się wytrącać dużo słabiej rozpuszczalny w wodzie wodorowęglan amonu. To tyle a propos tego związku. No i zapraszam do oglądania dalszej części, czyli jego syntezy.
Oto wodny roztwór amoniaku. Otrzymałem go jakiś czas temu, przepuszczając amoniak przez zwykłą wodę wodociągową. Amoniak był produktem ubocznym tak naprawdę w reakcji pomiędzy wodorotlenkiem sodu a azotanem amonu, ponieważ ta reakcja była bardziej na potrzeby hodowania kryształów, a mianowicie kryształów azotanu sodu. Teraz wykorzystam ten słaby dosyć, prawdopodobnie nie więcej jak 10% roztwór amoniaku do otrzymania węglanu amonu, który później posłuży do różnych doświadczeń. Aby otrzymać węglan amonu, będę musiał przez tą mieszaninę wody i amoniaku, czyli przez wodę amoniakalną, przepuścić dwutlenek węgla. No i tutaj mam takie bardzo fajne źródło dwutlenku węgla, czyli fermentujący sok jabłkowy na cydr. Akurat fermentacja weszła już w fazę tak zwaną burzliwej fermentacji. No, dwutlenku węgla powstaje tutaj bardzo dużo. Tak sobie wyliczyłem na spokojnie, że to może być gdzieś może 2 ml na sekundę. No, czyli w ciągu godziny można by wypełnić nawet 5-litrowy zbiornik dwutlenkiem węgla. Czyli bardzo wydajne źródło. No i ten dwutlenek węgla będę zbierał w tej butelce. Będę wlewał właśnie roztwór amoniaku, który będzie z tym dwutlenkiem węgla reagował. Będę miał dwie butelki. Po wypełnieniu dwutlenkiem węgla wleję do środka nieco roztworu amoniaku i potem wymienię butelkę na drugą, która w tym czasie będzie się wypełniała dwutlenkiem węgla, a tą butelkę z roztworem będę wstrząsał i patrzał, jak po prostu ten cały dwutlenek węgla zostaje pochłonięty przez roztwór amoniaku. Tu będzie nam teraz przechodził dwutlenek węgla i się zbierał w tej butelce, a tutaj wleję roztwór amoniaku. Niedużo.
Nie będę intensywnie wstrząsał. Już widać, co się dzieje z butelką. Jak nam się ładnie kurczy. Normalnie zgniata nam butelkę. Jednocześnie można zauważyć, że roztwór zmienia temperaturę. Staje się tak delikatnie cieplejszy. Jest to takie wyczuwalne ciepło, chociaż porcja ciepła jest naprawdę nieduża. Roztwór staje się taki letni. I widzimy dalsze pochłanianie gazu. Teraz, kiedy ta butelka napełni się dwutlenkiem węgla, wleję do środka wodny roztwór amoniaku. Zakręcę, będę intensywnie wstrząsał, a na miejsce tej butelki trafi ta. I wtedy dwutlenek węgla będzie wpadał do tej butelki, a ta butelka będzie czekała na swoją kolej. Rozpuściłem sobie już nieco dwutlenku węgla w roztworze amoniaku. Jako że był to roztwór dosyć słaby, bo pewnie nie więcej jak 10%, postanowiłem po prostu więcej amoniaku tutaj rozpuścić w tym roztworze powstałym. Tutaj sobie zmontowałem taki zestaw do otrzymywania amoniaku. Wykorzystam do tego celu reakcję pomiędzy wodorotlenkiem sodu i saletrą amonową. W wyniku reakcji chemicznej wydziela się bardzo duża ilość amoniaku, a także produkt uboczny w postaci soli azotanu sodu. Azotan sodu wykorzystam później przy hodowaniu kryształów, natomiast amoniak po rozpuszczeniu tutaj w powstałym roztworze trafi z powrotem pod strumień dwutlenku węgla z balona do wina. Ok. Do środkowej butelki teraz wleję sobie roztwór węglanu amonu, wcześniej uzyskany.
Talerzyk możemy sobie oczywiście odwrócić. Proporcje mniej więcej są takie. Masowo 20 gramów wodorotlenku sodu i 40 gramów azotanu amonu. Nie wiem, czy to czasem nie będzie za dużo. No zobaczymy. 20 gramów wodorotlenku. Mam tutaj taką sodę kaustyczną. To jest właśnie nasz wodorotlenek sodu. 40 gramów azotanu amonu. Azotan amonu do butelki. I szybko zamknąć butelkę. Reakcja już jest spontaniczna, jeżeli odczynniki są wilgotne, ponieważ produktem ubocznym reakcji jest również oprócz amoniaku i azotanu sodu woda. I ona jest takim jakby katalizatorem, który powoduje, że kolejne po prostu porcje substancji tej mieszaniny zaczynają ze sobą reagować. Aby troszeczkę przyspieszyć reakcję, dodam nieco wody, ale tylko naprawdę odrobinkę, ponieważ reakcja wtedy przebiegałaby zbyt gwałtownie. Teraz natychmiast wkładam rurkę i następuje już bardzo gwałtowne wydzielanie się amoniaku, jak widać. Zwróćcie uwagę na gwałtowność reakcji. Jest ona bardzo, bardzo gwałtowna. Spójrzcie tylko, jak intensywnie wydziela nam się amoniak. Ten sposób otrzymywania amoniaku jest niebezpieczny. Więc dlaczego? Ponieważ reakcja zachodzi bardzo, bardzo szybko. Po prostu już praktycznie natychmiast po wkropleniu wody, natychmiast wydziela się bardzo duża ilość amoniaku. No i tutaj tak naprawdę liczy się zręczność, bo jeżeli nie wciśniemy tego korka na czas, to będziemy musieli chyba uciekać z piwnicy. Tak. Teraz będę kontynuował właśnie pochłanianie dwutlenku węgla w tak utworzonym roztworze z nową porcją amoniaku.
Od razu widać, że roztwór na nowo pochłania nam dwutlenek węgla i tworzy się nowa porcja węglanu amonu, a później przy nadmiarze dwutlenku węgla wodorowęglanu amonu. Zakończyła się już ta najbardziej gwałtowna część fermentacji. Teraz dwutlenek węgla wydziela się zdecydowanie wolniej. Sok jabłkowy już się tak nie pieni w balonie. W międzyczasie, kiedy odbywała się ta fermentacja, jeszcze dwukrotnie nasyciłem ten roztwór amoniakiem. No i cały czas tutaj rozpuszczał się nam dwutlenek węgla. Zamykałem butelkę, wstrząsałem, znowu napuszczałem dwutlenku węgla. No i wydzielił mi się tutaj taki krystaliczny osad. Jest to wodorowęglan amonu. No, tutaj widać taki do złudzenia przypominający sól kuchenną, drobnoziarnistą. Temperatura na zewnątrz spadła. Pomyślałem więc, aby roztwór uzyskanego wcześniej węglanu i wodorowęglanu amonu wystawić na zewnątrz. No jest około 9 stopni Celsjusza aktualnie, a to w celu wykrystalizowania wodorowęglanu amonu w większej ilości. No i tutaj właśnie wyrosły kryształki wodorowęglanu amonu. Zaraz wsypię wodorowęglan amonu. Chociaż wsypię to jest chyba niewłaściwe określenie, ponieważ jest to taka bardziej krystaliczna masa z cieczą. Większość substancji już sobie tutaj odlałem. Pozostała mi tylko jeszcze odrobina do wypłukania tego krystalicznego osadu. Tak kilkukrotnie możemy sobie przepłukać. Odlejemy sobie nadmiar cieczy.
I proszę bardzo, mamy krystaliczny wodorowęglan amonu w postaci takich kryształków. Teraz co zrobię z tym roztworem? Będę otrzymywał kolejną porcję amoniaku. Będę przepuszczał przez ten roztwór. Wodorowęglan zamieni się z powrotem w węglan i po prostu to będzie tak naprawdę mieszanina węglanu amonu oraz amoniaku. I tą mieszaninę dam z powrotem pod strumień dwutlenku węgla. Mam nadzieję, że już z kolejnej porcji wina lub cydru, ponieważ fermentacja już praktycznie dobiega końca, nie wydziela się już zbyt duża ilość dwutlenku węgla. No i będę dalej przepuszczał. No i kolejną porcję wodorowęglanu, która mi się wydzieli, po prostu sobie odsypię do kubeczka. No i proces będę powtarzał, o ile będzie to dalej potrzebne. Oto i kolejna porcja amoniaku z pochłoniętym dwutlenkiem węgla. Butelkę pozostawiłem na noc, aby jak najwięcej substancji mi się wykrystalizowało. No i tutaj widać całkiem sporo właśnie krystalicznego wodorowęglanu amonu. Teraz klarowny roztwór zleję do tej butelki. Tutaj wcześniej uzyskany wodorowęglan amonu krystaliczny. Przypuszczam, że część z wodorowęglanu już zdążyła się przekształcić w węglan. Teraz cała zawartość tak bardzo silnie po prostu pachnie amoniakiem. Wydziela zapach amoniaku, no bo jako przyjemny zapach to bym raczej nie powiedział. Bo dwutlenek węgla pomału ulatuje tutaj z tego kubeczka i wodorowęglan może nam się przekształcać w węglan amonu. Tutaj zresztą, jakby się tak przyjrzeć, widać takie malutkie bąbelki w cieczy. I to jest właśnie wydzielający się dwutlenek węgla. Nadmiar cieczy przelejemy tutaj. Płuczemy i przelejemy w ten sposób.
No i tak poprzez dekantację oddzielam krystaliczną substancję od pozostałego roztworu. I tak oto uzyskałem, przyznam, całkiem sporą ilość wodorowęglanu amonu <clears throat> w postaci krystalicznej. No i teraz wraca do piwnicy, gdzie będzie przechowywany w niskiej temperaturze, poniżej 20 stopni Celsjusza.